To data niezwykła, bo przypomina nam o tym, że wolność odzyskaliśmy nie po zakończeniu II wojny światowej, a dopiero gdy w naszym kraju upadł komunizm. 4 czerwca 1989 roku odbyły się pierwsze częściowo wolne wybory do Sejmu i całkowicie wolne do Senatu. To dzień przełomu i dzień, w którym zaczęliśmy budować zupełnie nową, demokratyczną Polskę. W środę w naszym mieście odbyły się uroczystości o podniosłym, ale i bardzo optymistycznym charakterze.
Ta data jest dla nas też ważna, bo trzeba przypomnieć, że Szczecin pełni taką istotną rolę w tym procesie szczęśliwego zakończenia procesu zmiany ustrojowych, bo przypomnijmy, że te pierwsze strajki 1988 roku właśnie rozpoczęły się w Szczecinie, w szczecińskim porcie, w szczecińskich tramwajach, więc możemy powiedzieć, że to tutaj kiełkowała ta wolność Europy.
Szczecin jako miasto wolności pojawiało się nie tylko w przemówieniu prezydenta Piotra Krzystka, ale i innych gości wydarzenia. Nie da się bowiem ukryć, że wolność pisana była także krwią mieszkańców naszego miasta. Nie ma wolności bez solidarności, o czym przypominał Mieczysław Jurek, szef Związku Zawodowego, który był sterownikiem walki o kształt kraju, w jakim dzisiaj żyjemy.
Dzisiaj wielu Polaków ta data różni, ale i w obchodach państwowych nie ma Solidarności, dlatego że nie są proszeni przedstawiciele naszego związku. Trwa doraźna kłótnia, ale historii nie da się zmienić, nie da się zakłamać ani wymazać roli Solidarności w tym wydarzeniu.
Ćwierć wieku to ogromna przestrzeń. Czy dobrze wykorzystaliśmy ten czas? Opinie są pewnie rozbieżne. Nie zmienia to jednak faktu, że młode pokolenia muszą być edukowane, jak wyglądało życie przed rokiem 1989.
4 czerwca to także data symboliczna. Początek nowej drogi, początek drogi, która doprowadziła nas do dzisiejszego, mam nadzieję, że wszyscy uważają, lepszego jutra, choć ta droga nie była ani prosta, ani usłana różami. 4 czerwca Polacy pokazali, że chcą zmiany. Postawili na nowych ludzi, na ludzi związanych z Solidarnością, co doskonale pokazują wybory do Senatu. Na 100 mandatów 99 otrzymali kandydaci z Komitetu Obywatelskiego Solidarności.
Przed Urzędem Miasta zaprezentowano także wystawę zdjęć pokazujących, jak nasze miasto rozwinęło się na przestrzeni ostatnich lat. Na placu postawiono także kilkanaście urn, do których mieszkańcy mogą składać życzenia i prośby, jak według nich powinno zmieniać się nasze miasto.